No i wiesz, i wszyscy przyjdą na, wejdą na, będzie nie wiem co na czym to oni, na E3 albo na jakimś Xbox, nie wiem, jak się ten event nazywa.
Jest, to jest.
I zrobią ten. I zrobią tak, że zacznie się jak niby dodatek do Sea of Thieves, nie? I po pierwszych tam, nie wiem, 15 sekundach będzie taka tranzycja na nowy engine, nie? Takie przejście, że się ekran przejedzie i tam Sea of Thieves, back, tam New Generation, updated graphics, new voyages, new map, no nie wiesz, new ship types i już cała sala, o! <laughs> Pomarzyć dobra rzecz, co?
Jak się Rare chwali, że SOT obsługuje ray tracing w 2030, wow. Wreszcie.
Tak?
Były inne rzeczy. No, wyobraź sobie, no, to wyglądało.
No, wiesz,
12 lat spóźnienia.
<laughs> A, czy wiesz, tam 12 lat spóźnienia, bez przesady przecież tylko 7, tak?
Tak, ray tracing w kartach 20 serii był w 18 chyba, mi się zdaje.
No i SOT wyszedł w 18, ale to oni byli bardziej zajęci wydaniem gry niż robieniem jakiegoś tam ray tracingu. Poza tym ta gra nawet całkiem nieźle wygląda i bez ray tracingu według mnie.
No tak, tak.
Dokonali dobrego wyboru, jeżeli chodzi o
To są takie małe mankamenty czasami.
styl. Znaczy, tam nie, chodzi o styl artystyczny, czy tutaj wygląd, który się nie starzeje tak naprawdę.
No tak, to
Okej, może tam ktoś zaraz powie, o, ale tu tam, kurde, wiesz co?
słup.
Tak. Ale
Mi raczej chodzi o oświetlenie niż o grafikę. Grafika jest ładna, tylko oświetlenie jest takie, bo jest.
to oświetlenie leży i kwiczy. Zgadzam się.
Tylko księżyc i słońce daje ci cień. Reszta nie istnieje.
No ja jestem, znaczy teraz jak oni się chwalą, bo to zrobili w końcu chyba, no nie? To mi się wydaje, że widać, jak złowisz te duże ryby, no nie? Antreskolowe, to mi się wydaje, że widzisz odbicie w oku twojego pirata. Muszę się przyjrzeć następnym razem. A propos, tych gości musimy przepłoszyć. Stąd.
Tak. Dobra.
Tak, i to w burzy, i to dwa razy. Więc my tutaj zamieszkamy na tym wraku. Jeszcze tam ostrzelaj. Tak, żeby zaczęli uciekać. No nie wydaje mi się, żeby byli bardzo agresywni, ale jak kula armatnia w ich stronę poleci, to może popłyną gdzieś indziej.
O nie. Dobra, dobra, tak bez przesady z tą celnością, bo jeszcze zatoną.
Dobra, one balla musiałem wrzucić.
Au.
Musiało wyglądać strasznie, no.
Ja powiem. No to już wygląda strasznie. Chyba coś tam wystrzelę i pomogę.
Wiesz, tam jak one balla dostał, to już strasznie, nie? No i popłynęli.
No to ja zaczynam łowić, bo jesteśmy w burzy. Wróć, nie te robale.
A naziemne chyba.
Ta, czerwone. Zmiana amunicji.
Oni się palą? Czy mi się zdaje?
Może? Może ich tam piorun trafił. O, co się dzieje? Zepsuł mi wędkę. O, Black Wreckery. Łowię jak ten. Jak te takie, jak ci rybacy, co to tam na tych jachtach łowią jakieś te pełnomorskie ryby. Że mam tylko kołowrotek w rękach.
Dobra, to ja na jedną chwilę szedłem, jakieś 20 minut, żeby bo nie będzie przeszkadzał za bardzo.
Za 20 minut, czy teraz na 20 minut?
Na 20 minut teraz.
O, dobra, to lecimy ten, sprzedawać. Jak się tylko burza skończy od razu. Nawet na outpost, bo mi się jeszcze przy okazji Discord zawiesza. Nie wiem, czy u ciebie też
No, na kompie czasami się Discord zawiesza, to prawda. Może wrócę szybciej.
tylko sprzedajemy. Słucham?
Może wrócę szybciej.
Może?
Może. Jak się pośpieszę. <laughs>
No najważniejsze jest, żebyśmy te ryby zdążyli sprzedać. Bo ja też tutaj już duszkami przebieram. Nie wiem. Fishing Simulator bez przesady. No nie, ale to też tak, no. Tylko pomysły. Znaczy, jak to nie ma być Fishing Simulator? Przecież ludzie galeony robili ten, pływali łowić masowo przecież, jak się pojawiły te milestone'y na łowienie. Czy to była taka masówka, że dajcie spokój.
O kurde, no podbiegam do beczki i mam 10 FPS-ów. Ała! Dobrze, szybkie bajo. Gazu, gazu, gazu. Kurde mol. Karibili się zaraz sika w gacie.
5 minutes later.
To chyba są strzały. <laughs> Goddammit. Tego się nie spodziewałem. Chyba nie wyspa jednak. Solo Reaper. Tak. Pro. Jeszcze ktoś denta odpalił. Fajna sesja. No tak siadam do kompa i słyszę, że się deski łamią, no nie? I sobie myślę, oho, burza. Ale zaraz tak kurde słyszę, to nie brzmiało jak burza. <laughs> To w ogóle to nam chyba ściągnęli harpunem graty z pokładu. Przez chwilę. A, damn it. No Xboxowiec, no. Ach.
Jakby nas było dwóch, to już by zatonęli. Bo jestem pewien, że to jest solówka. Po tym, w jaki sposób do nas strzela. Myślałem, że leci na harpunie, a on tylko nas złapał tym harpunem. Poza tym nas nie schainował. Też trochę lipa. Dobra, zrobimy mu kęsim. Jasne, że tak, czemu nie? Dobra, jest demast. Jest ich dwóch. O, o. Shit. Czułem nie siedź tak!
No właśnie tak chciałem zasugerować Julesowi, żeby jednak wyszedł, jak idzie awka na 20 minut. Bo teraz będę musiał czekać 10, aż go wyrzuci. Ja dam radę sobie z tymi kolesiami, tylko to będzie strasznie upierdliwe. Kurde, nie sprzedałem wreckera jakiegoś. Nocnego. I jeszcze ten stater od wczytujących się asetów się mnie drażni trochę. No, bo mi klatki spadają. God damn it. Bo podpływamy do denta, gdzie się ktoś o niego bije. W tej chwili. You get the point, no nie?
Niewystarczająco dokręcony. O, Jewels wstał! No, to teraz będzie dobra akcja. <laughs> Ah. To jest game over dla nich. A i moje FPS-y! No, jeszcze wyżej tą kulę wyślij. Ja pierdolę. Ej, co jest? Kraken!
Even Kraken is against you, bro. Co jest, kurde, po prostu. This is bullshit! Kurde, molno. Fuck me! Powiem tak, tak toksycznych fal, jak w tej chwili, w tej walce, to ja nie pamiętam, żebym miał dawno. Jak Boga kocham. 3 na 4 kule w tych kolesi idące szły im na pokład. Co za bullshit. 2 tygodnie. Tyle im daję, zanim znerfią tego pieprzonego krakena znowu do ziemi. Ta gra staje się niegrywalna w tym momencie. Jeszcze mi kurde koło rozwalili, no do 100 diabłów. Zatonęliście? Kij wam w ryj. Tyle mam w temacie do powiedzenia. Teraz tylko się muszę obronić przed nimi, bo będą mnie chcieli zbordować, nie?
Co za bullshit. Dobra, jeden mniej. Szybko, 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 syrena! To jest ich syrena! Yes!
Widzę, że wróciłem w porę.
To już nie masz do czego wracać, GG.
A.
<laughs> Zarówno Kraken, jak i ten drugi slup jest zatopiony. Żeby przewiń ostatnie 10 minut, co tu się działo. <laughs>
Zobaczę, zobaczę.
Wracam z kibla i słyszę, że nam się dziury robią. Myślę, oho, burza, no nie? No ale tak założyłem słuchawki.
A tu Kraken.
Nie. Założyłem słuchawki, ale zaraz. To nie brzmi jak burza, to ktoś z działa strzela. Ja wychodzę spod pokładu, a to jakiś slup zaparkowany z nami burta w burtę. No i się zaczęło, no. <laughs>
Słup jest na dencie.
Tak, przed chwilą się z kimś strzelali, albo zrobili tego denta z dział, bo to jest drugi stack. No więc slupa Xboxowego pożegnaliśmy. Zapomnieliśmy sprzedać jednego wreckera. Zaraz się tam kopsnę, wystrzelimy się na tego.
Tych munów, co tam mieliśmy, to wyłowiliśmy 4 i mi idealnie 4 brakowało.
No idealnie. Zaraz płyniemy zrobić fofa. Jak ci goście się napatoczą, to sobie z nimi również pogadamy. Ty.
Płynę za nami.
Yes, yes, I believe you.